Kolejnym odcinku. Tym razem yy, pokażę moją listę yy, zawodników, które udało mi się już kupić. Więc yy, teraz pozostaje tylko yy, sprzedaż tych właśnie zawodników. Tylko wyczyszczę sobie, których nie udało mi się kupić. Dobra. Więc yy, na początku Xavi. Sprawdzimy jego cenę minimalną na aukcjach. Ostatnio było dwa tysiące pięćset. Zobaczymy, jak teraz. Za dwa tysiące. Ok, dwa tysiące pięćset powiedzmy. Mam tutaj człowieka. Mam tutaj człowieka, kupiłem za tysiąc siedemset. Więc jeśli... Dobra, teraz sprawdzimy, jak się ma. No, wiadomo, że nie będzie. Eee, strzelec. Nie. Jastrząb. Nie. Dobra, artysta. Nie ma. Architekt. Nie ma. A, zapomniałem. Dobra. Powiedzmy ta karta mocarz. Dobra. Wrócimy trochę na egzekutora. Jeden, no. Strzelec nie ma. Jastrząb. Tylko dwie karty. Artysta. Trzy karty. Hmm. Architekt. Ok. Yy, najtańsza karta jest trzy tysiące sześćset. Dobra, przechodzimy teraz do stylu gry. Kupujemy kartę yy, artysta. Karta kosztuje trzysta pięćdziesiąt, nie jest droga. Hmm. Yy, dobra, wysyłam do jednorazowej. Yy. Xavi. Wysyłam do mojego tymczasowego składu. Okej. Okay. Teraz użyję tej karty. Dobra.
Ma tylko pięć kontraktów. Sobiutko. Mm. Dobra. Yy, więc wystawiamy za trzysta. Niech będzie. Następną kartę mamy Remi. Podstawowa. Z siedmioma kontraktami. No to robimy y, trik podobny. Szukamy na rynku transferowym jakieś, ile on może kosztować. Ehm, ostatnio kosztował trzy i pół. Zobaczymy jak teraz. Sprawa ma. Hmm. Proszę. Wow. Wow. O, mam kartę jest. Mm. Mała pomyłka. <laughs> Uuu. Spadł. Dwa sześćset. Z tego. Dwa czterysta nie ma. Dwa pięćset. Dwa pięćset jest. Dobra. Teraz tak. Przechodzimy na... Nie, na snajperze nic nie ma. Dobra. Kończący. Mm, słabo, słabo. Egzekutor. Strzelec. Trzy i pół. Dwa sześćset. Jeszcze raz sprawdzę. Dwa sześćset. Godzina czas. Trzy i pół. Dobra. Za trzy i pół można wystawić. Z kartą strzelec. Przechodzimy do zakładki składy. I robimy podobną rzecz. Yy, mam taką kartę, sprawdzę. Nie mam. Dobra, transfery. Jedziemy z koksem.
Strzelec powinien... Uuu. Uuu. siedemset było to. O, za dwieście jest. Pięknie. O, już mój zawodnik ma, ma kartę. Mm. Dobra. Kolejna karta. I robimy tak praktycznie ze wszystkimi kartami, które, które nie opłaca się nam sprzedawać za cenę yy, minimalną. Dobra. No i tak zrobię ze wszystkimi kartami i następnego dnia sprawdzę, czy się mi wszystkie sprzedały. Więc zapraszam do oglądania. Uhu.
No, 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 Yeah. No. No. Yeah. No. No. Yeah. No. No. Yeah. Yeah. Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love. Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show Your love.